Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Spotykamy się znowu na roratach domowych. Dzisiaj czwartek. I popatrzcie sobie, wielkie szczęście nas dotknęło, ponieważ Martin dzisiaj się także pojawił pośród nas. A więc Martin z mojej lewej strony, z prawej Emilka i jeszcze z prawej Ania. Tylko nie wiem, gdzie Kuki uciekł nam, a gdzieś dzisiaj sobie poszedł na dół. No i ksiądz Piotr Glinka, który moderuje to nasze spotkanie. Moi drodzy, wczoraj oczywiście byliśmy w tej najważniejszej części mszy świętej, jakim jest modlitwa eucharystyczna. Dzisiaj czeka nas następna droga, czyli co się dzieje dalej na mszy świętej, ale zanim to nastąpi, to bardzo proszę Was o modlitwę. Ta modlitwa polega na tym, że znowu zapalimy na wieńcu adwentowym świecę. Ta różowa świeca oznacza, że jesteśmy w trzecim tygodniu, a więc ten tydzień związany z trzecią niedzielą radości. Pan jest naprawdę blisko. No i wezwiemy tego Pana. A więc bardzo proszę, kto dzisiaj? Ania.
Maranatha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Maranatha. 24 starców, pięćworo zwierząt przed tronem pokłon oddało mu, Alleluja. I wyszedł głos od tronu.
Maranata, przyjdź, Panie Jezu. Moi drodzy, wczoraj właściwie to cały czas ja tylko mówiłem, ale to była wyjątkowe nasze spotkanie. Popatrzcie sobie, i tak ono trwało bardzo długo, ale poruszaliśmy najważniejszą część mszy świętej, kiedy faktycznie ten cud nad cudami się dokonuje. Dzisiaj mam nadzieję, że uczniowie nasi tutaj zgromadzeni wokół mnie będą razem wspólnie ze mną prowadzić tą naszą dyskusję, nasze rozważanie. Wczoraj zakończyliśmy oczywiście tą modlitwę eucharystyczną tym pięknym hymnem uwielbienia, który ksiądz śpiewa, a więc przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. I przechodzimy do obrzędów komunii, a więc tego, co nazywamy zjednoczenie z Panem Bogiem. Od czego się te obrzędy rozpoczynają? Czy pamiętacie? Co jest po tej modlitwie przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie?
Ojcze nasz.
Bardzo dobrze, Ania, a więc rozpoczyna się Ojcze Nasz. Popatrzcie sobie, jest to wyjątkowa modlitwa. Jeżeli Jezus zaprosił nas do wspólnego stołu i potraktował nas jako przyjaciół, to my też chcemy, jakby słuchając Go, Uczyć się tej modlitwy, którą On nas nauczył, bo tak naprawdę Ojcze Nasz to jest nic innego, tylko modlitwa, która została przekazana apostołom. Apostołowie przychodzą i mówią: Panie, naucz nas modlić się, tak jak na przykład to uczynił Jan Chrzciciel. I co wtedy Jezus mówi? Kiedy się modlicie, mówcie Ojcze Nasz. Teraz popatrzcie sobie, jak mówimy sobie Ojcze Nasz, no to faktycznie, jeżeli to jest Twój ojciec, Martin, Twój Emilka, Twój Ania i mój, to kim my tak naprawdę dla siebie jesteśmy, jeżeli mamy braćmi i siostrami? Ale popatrzcie sobie, następuje coś bardzo ważnego. Jesteśmy braćmi i siostrami. To jest coś niesamowitego. Ta modlitwa jednoczy nas, kiedy do Boga możemy mówić nie tylko Stwórco, ale kimś, ty jesteś dla nas bliskim. Jesteś naszym Ojcem. Oczywiście po tej modlitwie ksiądz będzie prosił o to, żebyśmy pozostali w wolności, będzie prosił o to, żebyśmy byli pełni jedności także, a więc kimś bardzo bliscy sobie, żebyśmy doświadczali pokoju. A jakby kontynuacją jest tego właśnie tej prośby kapłana, tego życzenia pomyślności wszelkiej, to, że kapłan wzywa nas do jednego. Mamy przekazać sobie znak pokoju. My to czynimy. I popatrzcie sobie, na początku mszy świętej, kiedy był akt pokutny, to mówiliśmy także, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, ale także wam i bracia i siostry. My wszyscy względem siebie mamy jakieś tam, no czasami nieporozumienia, występują jakieś konflikty. W tym momencie jest ten czas, byśmy co zrobili? Żebyśmy się po prostu pojednali. Po przekazaniu sobie znaku pokoju następuje śpiew, który lud podejmuje. Co śpiewamy wtedy?
Baranku Boży.
Świetnie, Aniu, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. I teraz popatrzcie sobie, kapłan, który będzie unosił hostię, będzie mówić: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na jego ucztę. Ja nie wiem, czy sobie przypominacie, mieliśmy takie spotkanie tutaj, gdzie było o historii jakby tej mszy świętej. Weszliśmy do Egiptu. W trakcie przejścia z niewoli do wolności ci, którzy oczekiwali na to wyjście, spożywali baranka paschalnego. Co więcej, krew tego baranka uchroniła Izraelitów od czego? Od plagi, dziesiątej plagi. Jaka to była plaga?
Anioł śmierci.
Anioł śmierci przeszedł. I popatrzcie sobie, my też jesteśmy zanurzeni w niewoli. Tą niewolą jest oczywiście niewola grzechu. My też wychodzimy, a skutkiem grzechu zawsze jest śmierć. I co się okazuje? Że Jezus Chrystus, przelewając swoją krew, naznaczył nas tą swoją krwią, do Niego należymy i śmierć Nad nami już nie ma władzy. Czyli my z tego życia idziemy do życia wiecznego, dzięki właśnie Jezusowi. Dlatego Jezus jest prawdziwym barankiem paschalnym, który zgładził nasze grzechy, a w ten sposób zapewnił nam życie wieczne. Jak popatrzcie sobie, Wielkanoc przychodzi, kiedy my sobie składamy życzenia, kiedy kartki otrzymujemy, bardzo często jest tam baranek paschalny, a tym barankiem paschalnym jest po prostu Jezus. A odpowiedzią jest to, kiedy kapłan podnosi i mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na jego ucztę. Odpowiedzią są słowa, które są zanotowane w Ewangelii. Kiedy właściciel domu prosi, by jego sługa został uzdrowiony i Jezus podejmuje tą drogę, to ten gospodarz mówi: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a wszystko się wydarzy. I dokładnie my to samo robimy. Panie, jestem godzien, abyś wszedł do serca mojego, ale powiedz tylko słowo, a moja dusza będzie zbawiona. Dokładnie to samo się dzieje. Popatrzcie sobie, my wyznajemy wiarę, że Jezus ma moc dokonywać cuda w naszym życiu. No i wtedy następuje ten obrzęd Komunii Świętej, kiedy przychodzimy i kapłan mówi krótko: ciało Chrystusa, a my co odpowiadamy? Amen. A co oznacza słowo amen?
Niech tak się stanie.
Niech się tak stanie, żeby zamieszkał we mnie, ale także i drugie, to jest prawda. Tak, mianowicie mamy do czynienia z ciałem Chrystusa. Kończy ten obrzęd Komunii Świętej modlitwa, którą kapłan podejmuje zaraz po Komunii Świętej. Jest to modlitwa oczywiście uwielbienia, dziękczynienia za to, że mieliśmy okazję spożyć ciało Pana Jezusa. Moi drodzy, obrzęd komunii to jest piękny obrzęd, który zachęca nas do tego, abyśmy jak najczęściej przyjmowali Pana Jezusa do naszego serca i faktycznie pełnia Eucharystii jest wtedy, kiedy ja do tej komunii także przystępuję. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jutro zajmiemy się jakby ostatnią częścią mszy świętej i zobaczymy, jakie są owoce tej mszy świętej i co tak naprawdę po mszy świętej powinno się dokonywać. A więc jutro się spotykamy, na dzień dzisiejszy kończymy i wszystkim, co robimy, pozdrawiamy. Do jutra.